Siema, witam was w kolejnym odcinku z Bedwarsów. Dzisiaj jak zwykle zagramy sobie z Kaką. Dzień dobry.
Jest, jest. Guten Tagen.
Guten Tag. I no, lecimy sobie. Próbujemy jak zwykle wygrać. Trochę dzisiaj już pograliśmy i za nic się nie udaje.
Jak to nie?
No, jedną.
Jedną wygraliśmy.
Pierwszą.
Na trzy.
No dobra, niech ci będzie. Trochę zaniżę statystykę, ale no.
To jest dobry wynik.
Oj.
E E.
Jakie E E?
No chłop zapisał E E.
I, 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 I. Dobra. Teraz tak. Weźmiesz T N T? If you can. Albo nie, w sumie nawet nie musisz.
Ja się zbuduję nam na diaksy.
Tej, bo mnie... Ja myślałem, że ty jesteś jednak za mną, nie?
A tu niespodzianka. Jezus, jak ja nienawidzę tej mapy. <clears throat>
No ja teoretycznie też, ale no. Co poradzisz?
Budowanie tu z wyspy startowej jest tak posrane.
Kurde, dobra, już muszę wziąć to T N T. Widzowie, piszcie w komentarzach, chcecie E P P, czy chcecie więcej odcinków, czy, czy co, czy jak.
Czy mam kończyć karierę?
To w sensie to już jest pewne, że już się kończy moja kariera, ale no. Czy oni właśnie karniaka narysowali? Nie, uff. Tak.
Odwrócone T.
Ej, jakbyś mu... If you can help me because I am... Y, I am run. One die.
Okidoki, nice.
Nie wnikajcie, czemu ja tak al-, ja tak always, always.
One die. Erection.
<laughs> Ja tak always pierdolę pół English, pół Polish.
Are you always pierdolling pół English, pół Polish?
Yes. Czekaj, wezmę T N T.
Dlaczego? Ja mam.
A. Ja wezmę drugie.
Tylko chcę ci, chcę ci wyrzucać, wyrzu-, wyrzucić golda.
A.
Kloc, kloc, o fuck. Tego się nie spodziewał chłop. Ła. Przesuń się, bo chcę kloca postawić. Pa, jak ich porobiłem na mózg.
Jeden skoczył. A drugi nie wie, co się dzieje. Nice. Dobra, git.
Paczkę ćmików.
Baja, baja, bongo. Dobra, dajesz ich.
Chleb. Chłop, jakie makro odpalił. Ja mam jeden H P, ja zawracam.
Jednego wywaliłem, drugi no. <clears throat>
Dobra, uciekłem.
Dobra, nice. Zorał im kit. Dobra, oni bieg on biegnie na diaksy, więc... Czy ja właśnie wywaliłem wełnę, chcąc...
Czerwoni do nas biegną, chłopiec odpalony, bo ma miecz w lewej ręce i ma antynoka jeszcze.
Wait. A, okej.
I nie mamy łóżka za chwilę.
Ej, czy ten, ten, on ten, tamten, czy on nie tamten, ten? On ten, tamten, ten.
Uuuu.
O, bliet.
Luz.
Dziękuj mi.
No widzowie ci podziękują, bo... Gdzieś, ponieważ tak.
Ponieważ ja tak żądam.
Tak, ja ich o to proszę.
W sensie ty, nie ja.
Ej, bo my to mamy... A dobra, mamy w końcu, bo już zwątpiłem, bo żebym zlizał i no... Zwątpiłem, czy my w końcu mamy to bed, czy my nie mamy tego bed.
Spokojnie, obroniłem.
No i to się szanuje, pokczampik.
Musimy ich wyjaśnić, bo chłop odpalony.
Serduszka dla Kaki w, w komentarzach. Na czacie chciałem napisać.
Chleb. Drugi. A nie.
No. Ile mamy y, diaksów w skrzynce?
Wala, wala.
To dawaj go.
Jeden.
Dawaj go.
W sensie ja mam w Ender Chestie jeden. Nie. Jeden rozwalić łóżko.
No dobra. Łe shit.
Chłop ma jeszcze reacha, nie?
O, nice.
Chłopie, wyłącz te haksy, no.
O, faj szmato, a nie.
Wypierdzielaj. Spierdalaj z mojej ziemi.
Dokładnie.
Może mi się uda?
I am cum. Oni cię nie widzą.
Nie! Dobra, nie mają.
Tej, gdzie ty mnie tu nawalasz, chłopcze?
Teraz robię na mamy hopy w Minecraft, wideo.
Kobieto, co ty próbujesz? Dobra, jednak mu się to udało, ale...
Ale nie mają łóżka.
Łe, kurde, czekaj, bo żebym dostał tyle i to... Kup nam szarpa i tyle.
Okej.
Powinieneś kupić prota. <laughs>
<laughs> A wiesz, że prawie kupiłem?
Chleb.
Dawaj go. Dobrze, ja go dobiję, spokojnie.
No ja myślę.
O kurde, albo nie.
Yes.
Albo tak.
Zali, że sobie zbrojkę kupię.
Niebiescy są u żółtych na diaksach.
Czerwony za tobą biegnie. Kolego!
Nie obchodzi mnie to.
Palwroty mi stąd, ej, bo tak trochę chleb. Jest na, na żeglu.
Spokojnie. Na żeglu to jest maszt.
Żagiel jeden.
Cześć, chłop spadł.
Jeszcze nie.
Ło, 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 kolego, kolego, co ty tu próbujesz mnie tym makro?
Spot? Dobra, nice.
Sam się na klocki porobił.
Ja prawie też.
Ale ty nie udajesz, że jesteś dobry, <laughs> mając wsz- wszystkie możliwe cheaty.
Bo nie mam wszystkich możliwych cheatów. Cheatów. Ani chipów.
Cheatów. Chipy.
Oni chcą nam wszczepić chipy.
Ci chcą wstrzyknąć. Przez, tak, przez płyn.
Tak.
Tak, bo tak to działa, tak się da.
Tak. No ale my nie mamy chipów i tyle.
<laughs> Mam dwie cipy. Znaczy dwa cipy, przepraszam.
Dwa cipy, dwie cipy.
Dostałem, dostałem S M S-a aż.
Łe kurde. Ło!
Hua! O fuck, ci mają opsa.
O, wait.
Oh shit. Niebiescy half obsidian. Wiem, że to źle powiedziałem.
Wiem.
Dobra, szybko S M S. Musz-, najważniejsza wiadomość w nim jest. Byliśmy w maku.
Essa.
Kurcze pieczone!
Będzie.
Nic mi nie kupili. Co za scam. Ja pierdzie... Kończ odcinek, <laughs> te spodnie dostałem.
No nie! Spodły masz z wrażenia.
Nic, ja pierdolę.
Ej, czekaj, bo ja już mam siedem.
Oskamowali mnie na Big Maciego.
No i przez... A mogłeś sobie wieśka wziąć. Co ja chcieć mówić? Yy... Już mam siedem minut odcinka ogólnie, nie? W sensie pewnie po obróbce wyjdzie z sześć. Ale i tak jest more. Ja się dobuduję do diaksów jak coś.
Ja pam parum pam.
Kunging Hingang.
Zostałem oskamowany. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie oskamowali mnie na Big Maciego. To nic nie dostaniecie.
Nie no, dostaną, oczywiście, że dostaną. Ode mnie by nie dostali.
Big Maciego?
O.
<laughs> Giveaway na Big Maca.
Dobra, ja to zrobię.
I, i takiego miesięcznego Big Maca komuś dać.
Nie no, aż tak to nie. Ej, bo to ty? Tak, to ty. Dwóch białych, oraj, oraj, oraj. Dobra.
Spokojnie, jak robię na mózg.
No, no to jeśli dotrwaliście do tego momentu, no to piszcie, że dotrwaliście.
Widziałeś, jak... O kurde, ale tu jest...
Minuta, która to tam będzie. Poprzypinam serduszka. Ej, czemu... Co tu się od...
Nie mają.
O, nice.
Mówiłem, że ich porobię. Blit?
Excuse me.
Nie taki był plan.
Dobra, dobra.
Teraz musimy poczekać, aż rozwalam niebieskim łóżko, bo my...
Teraz ja biegnę do czerwonych, bo tam nikogo nie będzie.
Eee...
<clears throat> Dobra, no to tego to ogłaszam giveawaya na Big Maciego.
O fuck! Dobra, mów dalej.
Pewnie jedna osoba go wygra, ale to szczegół. W sensie...
No a ile osób ma wygrać giveaway na jedną rzecz?
Wróć! Pewnie jedna osoba tylko obejrzy odcinek do końca, ale to tam, no, kto by się tym przejmował.
Weźmy udział.
Czemu ja to tutaj wkładam, a nie tu?
Hua.
Jedna osoba go wygra. Nie, no to teraz, teraz tak pójdą wyświetlenia, bo jeszcze ty to obejrzysz, nie? Bo ty wiesz, że tam jest giveaway.
Hua! Hua. Dobra, wysypałem się.
Nice. Dobra, ja to wyrobię.
Musisz
Przynajmniej spróbuję.
jeszcze ugrać.
To ty dawaj info X D. <laughs>
Nie, nie, ja muszę załatwić inną rzecz.
Żeby się cofnęli do maka.
Tak.
No. Excuse me? Uff.
Nice.
Nie mogłem se bloku pod gierami postawić i kit.
Już bym chyba wolał, jak mi napiszą, to już bym wolał, żeby mi nie kupili nic niż sałatkę.
He. Czy bo co ja chciałem kupić, bo już nawet I don't know what I want to buy.
Niebiescy mają tylko łóżko, więc wygrają, bo mają jeszcze obsem.
Nie wygrają, zaraz się tam ktoś do nich wbije.
Maybe.
Co ja... A. Dobra, teraz już nie można szaleć, bo trzeba to ugrać, a nie. A nie, to nie jest pokaz talentów, trzeba to wygrać. <clears throat> O shit, dziura. <gasps> Ale i ty mów. Łe, to se zbrojkiego kupię od razu.
Ech, to ja zrobię kolejną rzecz.
Czekaj, bo co ja właściwie kupiłem?
Nie wiem, masz dwa na jeden i typy mają łóżko obudowane obsem.
A, czyli tamtych już nie ma. A!
Nie, wyszedł.
Dobra, no to było tak wcześniej. Co mają oprócz tego obsa tam?
Mm, wełnę i drewno chyba? Mają szkło, glinę. Pod gliną mają chyba znowu glinę i obsa. Znaczy mają szkło, glinę i będziesz miał obsa potem już.
No dobra. Wszystko wiem. <clears throat> O kurde, ale ochrypłem.
He.
Dobra, powinno być źle. A jednak nie. Pewnie mnie nawet dobrze nie słychać, ale to, to tam jest szczegół. Ja się do nich przejdę tak, jak oni do nas przyszli. Oj, ale dostaję lagów przez... przez pewne ułamki sekundy. Łe, kurde, czterdzieści jeden golda, no to co, co tu więcej chcieć?
Myślałem, że F P S-ów.
Nie no, aż tak to nie. Nie dzisiaj. Czyli jeszcze raz, co oni tam mieli?
Y, szkło, glina, obsydian.
Dobra.
Pod gliną jeszcze coś raczej będą mieć. Widział mnie, czy nie?
Nie wiem, nie patrzę.
Okej. Kurde, nie wierzę, odsłonięte mieli. No dobra, widzowie, to ja się z wami będę żegnał. Pamiętaj... <coughs> O kurde. Pamiętajcie o giveawayu i no, jeśli chcecie wygrać, no to piszcie, że chcecie. Piszcie w komentarzach, że chcecie Big Maca. A ja się w tym momencie z wami żegnam. Kaka też się z wami żegna.
Na razie.
Nara, nara, cześć wam wszystkim.